By zarobić. Niwelowanie kosztów to klucz do siana.
Agata, mówisz, że nie rzucasz słów na wiatr, mówiłeś, że zniszczysz Polaka, w disie go zabijesz, jak wyszło przegrałeś, więc następnym razem szacunek do rywala.
A ja nie zdążyłem, za mało czasu miałem, Agata.
Pozdrawiam 8 złotych.
Pozdro. A ja odpisałem, ten projekt jest, by dostarczyć ludziom rozrywki. I tyle. I tyle. Ten projekt jest, by... On napisał tak. I ten projekt jest, by zarobić. Niwelowanie kosztów to klucz do siana. Ja napisałem, ten projekt jest, by dostarczyć ludziom rozrywki. I tyle. Po prostu to tyle chciałem tylko przekazać. Nie powiem wam kto, ale widzicie, nie każdy traktuje ten projekt w inny sposób. I mi mega na tym projekcie zależy. I nie może po prostu.
Kacper pozdro Amadi 10 złotych.
Pozdro, Kacpi! Zajebiście, że mnie wsparłeś, ale się cieszę, Kacpi. Mi najbardziej, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że ja zarabiam aktualnie, oprócz bycia streamerem, jako sportowiec, tak? I dla mnie picie przez tydzień straciłem, po pierwsze, będę musiał ogromnie dużo zbijać wagi, straciłem masę mięśniową, kondycję, zdrowie, jestem chory po tym projekcie, po poprzednim też byłem chory. Tak mnie wyniszcza ten YouTube Shore. Ludzie twierdzą, że tam ja zniszczyłem sobie tam zdrowie i zniszczyłem sobie w imię czego? Nie zarobiłem tam pieniędzy. Po prostu chciałem dostarczyć rozrywki, mega mi zależy na tym projekcie i dlatego uważam, że to jest moje dziecko, bo ja z Koksem to chcieliśmy zrobić i realizowaliśmy to. Ten projekt został nam podkradziony i dlatego też tam się znalazłem, bo ciężko by nie wziąć chłopa, któremu się podjebało projekt. Zresztą realizacja tamtego projektu nie wyszła, bo chłopaki wynajęli chatę w Mielnie, już pomijam to wszystko, wynajęli w Mielnie, w lesie, bez zasięgu. Pomijam, nie narzekam, bo uwielbiam chłopaków i dlatego ja tam byłem nieraz wściekły. Ja nie byłem tam wściekły, dlatego że ktoś siedzi w pokoju czy coś. Tylko ja tam byłem nieraz wściekły, dlatego że po prostu to wiem, na czym ten projekt miał polegać i jedynka polegała na tym, a edycja numer 3 nie polegała na tym. Ta po części polegała, ale nie do końca. Na początku pamiętam, jak na jedynce wszyscy siedzieliśmy, graliśmy w Nigdy Nie. Tu nie zagraliśmy w to ani jednego razu. Ani razu. Ani jednego razu. Przez cały projekt mieliśmy